No, ja, naj, najfajniejsze jest to, jak e, dzieci same zaczynają zadawać pytania i przychodzą i zauważają coś, może coś, o czymś rozmawialiśmy i przychodzą, no, tato, a jak myślisz, jak to jest? Albo ja myślałem o tym, wiesz, o tym, czym rozmawialiśmy. I, i jest też, bo dla mnie chyba najważniejsze jest zbliżenie rodzic-dziecko, bo to jest ten czas, który, którego często nie mamy z dziećmi, bo jesteśmy zajęci, relacja, tak. To jest dla mnie bardzo ważne i pobudzanie ciekawości też, nie? Pobudzanie, a poza tym refleksja nad życiem, bo widzisz, mówiłeś, że filozofia to coś archaicznego, ale tak naprawdę w, każdy z nas jest filozofem. Nie możemy tego ominąć, ponieważ filozofia to jest umiłowanie mądrości, tak się to tłumaczy, a to jest to, że po prostu każdy z nas musi się nauczyć jakoś żyć, tak? I, i filozofia zadaje pytania i daje też odpowiedzi, więc to jest to, co staram się dzieciom przekazać i, i myślę, że to jest ważne na, na przyszłość, żeby taką zdolność miały.
Cześć, tu Wojciech Górek, a to mój podcast Jak żyć? Mój dzisiejszy gość to człowiek, którego znam od trzydziestu pięciu lat. Kiedy przygotowywałem się do, do tego nagrania, zastanawiałem się, czy kiedykolwiek będę miał okazję nagrać wywiad z kimś, kogo znam dłużej. Gdybym miał go określić jednym słowem, a w zasadzie dwoma, człowiek orkiestra. Wiele rzeczy w życiu robił, natomiast postrzegam go jako człowieka, któremu od zawsze przyświecał rozwój i poszukiwanie drogi. Świadczą też o tym studia, jakie zakończył, bo jest absolwentem filozofii na Uniwersytecie Śląskim. Jest ojcem, jest partnerem, jest trochę muzykiem, trochę malarzem. Od siedemnastu lat mieszka i działa w Irlandii. I mógłbym tak powiedzieć wiele rzeczy. Myślę, że on sam mógłby wypełnić ten program swoją osobą w stu procentach. Natomiast ja dzisiaj chciałbym się skupić nad tym, co on wniósł na nasz polski rynek, a jest to filozofia dla dzieci. Są to książki, już dwie. Z tego co wiem, dowiedziałem się w kuluarach, że gdzieś już jest produkcja trzeciej. Witamy serdecznie Łukasza Krzywonia. Cześć Łukasz.
Cześć Wojtku, super się spotkać.
Bardzo się cieszę, że udało nam się tu dzisiaj spotkać i uda nam się właśnie porozmawiać o tym temacie, który, nie ukrywam, bardzo mnie zaintrygował. Łukasz, filozofia dla dzieci, tak? Powiem ci, tak się zastanawiałem nad tym, bo żyjemy w czasach, w których co chwilę tworzy się jakieś nowe pomysły do, do zaaranżowania czasu naszym dzieciom. Z jednej strony zdajemy sobie sprawę z tego, że prawdopodobnie jest to ważne, bo dzieci są pod wpływem elektroniki i szukamy sposobów na wyciągnięcie ich z domu. Natomiast z drugiej strony wiele dzieci jest już przeładowanych różnego rodzaju atrakcjami w postaci sportu, w postaci nauki języków, bo przecież to takie ważne dzisiaj, w postaci wielu, wielu innych zajęć. A ty wychodzisz z kolejną propozycją nauki filozofii dla dzieci. Skąd taki pomysł i dlaczego akurat dzieci miałyby w ogóle za- zajmować się czymś takim archaicznym, <laughs> można by rzec, jak, jak filozofia?
No, dobre pytanie. Myślę, że te rzeczy, o których mówiłeś, o tym, że dzieci ciągle idą coś robić, uczą się tego, tamtego, ciągle jakby polega to na tym, że dzieci coś muszą w siebie wchłaniać, tak? A filozofia jest, no, zawsze była miejscem na refleksję, na zatrzymanie się. I jak mówiłeś o tych wszystkich rzeczach, to jest, y, mówisz w pewnym sensie o takiej stresującej sytuacji, kiedy jest więcej, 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 a w tej filozofii z dziećmi mamy czas na refleksję, na zatrzymanie się i spojrzenie wewnątrz i bycie sobą. I nie ma potrzeby jakby dokładania czegoś, raczej wręcz przeciwnie, jest otwarcie w drugą stronę. I to jest bardzo ciekawe. I, i dzieci to kochają robić. I miałem ostatnio, prowadziłem takie zajęcia z dziećmi przez internet i miałem taką zwrotną informację, że jedna z tych dziewczyn, która uczestniczyła w zajęciach, miała problem, ponieważ albo mogła się spotkać ze swoimi najlepszymi przyjaciółmi, albo przyjść na moje zajęcia i prawie się popłakała, bo nie umiała wybrać. Więc jest to taki, jest taka informacja, że w tej przestrzeni dzieci mają dla siebie coś ważnego. No dla mnie, dla mnie przede wszystkim, dla, dla, też dlaczego mówisz, nie? Dlaczego, dlaczego się pytasz to, to robić? No dzieci są naturalnie ciekawe. Dzieci szukają odpowiedzi, zadają pytania. No i masz też dzieci, to wiesz, jak to jest, że, że pojawia się, ale dlaczego? Ale dlaczego tak jest? Dlaczego? Takie słynne pytanie, nie? Że dzieci pytają dlaczego. Oczywiście z czasem, im starsze dzieci są, tym być może jest mniej tych pytań. No i właśnie, i teraz dlaczego ta filozofia dla dzieci jeszcze w takim systemie być może edukacji? Ponieważ ciekawość i, i to zadawanie pytań jest w pewnym sensie tłamszone w szkole. W szkole pytania, które często nauczyciele zadają, wymagają właściwej odpowiedzi. A we filozofii nie jest tak, że nie mamy złych albo dobrych odpowiedzi, ale te odpowiedzi są jakby lepsze albo gorsze, ale one są, one są poszukiwaniem, one nie są... Nie ma tak, że ja przychodzę na zajęcia i jak dzieci nie odpowiedzą, że to jest tak, to znaczy, że jest, że odpowiedziały źle, tylko drążymy dalej temat dlaczego. A jak się tym zainteresowałem? No ja prowadziłem, od dziesięciu lat prowadzę swój taki projekt, gdzie między innymi wykorzystuję inne swoje talenty, prowadzę kółka bębniarskie, prowadzimy zajęcia artystyczne, relaksację, też mindfulness dla dzieci. Niedawno zaczęliśmy z żoną. Ale jakby chciałem wrócić do tego swojego oryginalnego wykształcenia filozoficznego i pomyślałem, jak to robić. I znalazłem w Londynie organizację, która, która prowadziła kursy i która miała bardzo fajny program już tego, więc poszedłem się tam wyszkolić i odkryłem filozofię na nowo, ponieważ pierwszy raz, mimo że studiowałem pięć lat filozofię, napisałem pracę magisterską, wydałem ją jako książkę, ale tam pierwszy raz w Londynie z tymi ludźmi, którzy byli bardzo sympatyczni, Po raz pierwszy zadano mi zagadkę, którą ja musiałem odkrywać razem z innymi uczestnikami, która była dla dzieci, ale zrobiła mi taką zagwozdkę i była tak... Te, te doświadczenie tego odkrywania wspólnego w grupie, co to może być, jak to jest, jak to opisać. Nikt w filozofii mi tego nie dawał. I tu jest właśnie ta różnica między tym, jak ja robię filozofię, a jak być może w edukacji ją się przedstawia. To znaczy ja, ja proponuję odkrywanie, a nie uczenie się jakby faktów, idei, dat czy filozofów.
Czyli tak troszeczkę można powiedzieć pod prąd szkoły systemowej, na zasadzie my nie wiemy lepiej, czego ty się powinieneś nauczyć, czy czego powinno się nauczyć dziecko, co powinno wiedzieć, tylko dajemy ci przestrzeń na to, żebyś ty sam mógł o tym pomyśleć i stworzyć też, można powiedzieć, własne myśli, własną przestrzeń, tak?
To jest właśnie ten problem, że tutaj w polskiej rzeczywistości, bo rozmawiam, z, z, mam wielu przyjaciół, którzy są nauczycielami etyki czy filozofii, tą przestrzeń jest bardzo trudno wygospodarować, ponieważ jest jakaś tam podstawa programowa, którą trzeba wykonać, ale ona nie, nie, w zasadzie nie pozwala na dociekania. To jest to, czym się zajmuję, filozoficzne dociekania z dziećmi. Więc ci pasjonaci, których próbuję ja też między innymi swoją pracą zainspirować i, i dać im narzędzia, ci, którzy to próbują, wprowadzają, można wykonać pewne rzeczy, które są zawarte w podstawie programowej w inny sposób i dać przestrzeń, e, przestrzeń dzieciom, żeby odkrywały same, zamiast z góry jakby nakładać im, co mają wiedzieć, tak?
Pamiętasz to pytanie, które wtedy ci zadano na tych zajęciach? To, o czym powiedziałeś, że wtedy byłeś, ta zagwozdka.
To było o, o Neandertalczyku, nie? Czy jakimś prymitywnym człowieku, który przechodził obok zabitego mamuta, no i, i był bardzo głodny i nie wiedział, co zrobić. Poszedł do, do swojej jaskini i zobaczył kamień, o który się przeciął przed chwilą. I mówi tak, a zaraz, zaraz. No i poszedł tego mamuta, pociął, wyciągnął z niego mięso, zrobił skórę, no i teraz potem zaczął inne kamienie ostrzyć, aż w końcu stworzył nóż. Dał go w swojej wiosce e, wszystkim ludziom, zaczął się wymieniać. No i teraz pytanie było, w którym momencie to był nóż? W którym momencie ten kamień stał się nożem? I to nie jest takie proste, to jest zakres tym, czym zajmuje się między innymi filozofia języka i widzisz, nie musimy tutaj podawać, kto się zajmował filozofią języka, kiedy odkryto, kto się, jakie tam są podstawowe idee. Natomiast dzieci próbują odpowiedzieć, czy było to wtedy, kiedy on, ten kamień już był ostry, czy kiedy się przeciął, czy go nazwał, kiedy go nazwał nożem, czy kiedy go sprzedał i wszyscy go zaczęli, zaczęli nazywać nożem, kiedy to jest. I dzieci rozkminiają to też bardzo fajnie. I nie jest to oczywiste, ale z każdym tematem, który przerabiamy, dzieci wchodzą głębiej w zrozumienie tego, o czym mowa. Tak? Możemy powiedzieć, bycie dobrym człowiekiem to jest, tak? Ale nie ma tej przestrzeni na to, jak zniuansowane jest bycie dobrym człowiekiem, jak trudne jest bycie dobrym człowiekiem, dlaczego bycie dobrym człowiekiem jest bycie dobrym człowiekiem. Zadając odpowiednie pytania, które prowadzą w pewnym sensie do tej odpowiedzi, co znaczy być dobrym człowiekiem, pozwalają dzieciom jakby tą wiedzę zintegrować wewnątrz, zrozumieć po swojemu, w swoim świecie ją opisać.
Rozumiem. Ja, ja to tak słyszę i rozumiem, że w tym wypadku odnoszę się do tego pytania na temat noża. Tam nie ma znaczenia odpowiedź, tylko ma znaczenie sam proces dojścia do tej odpowiedzi, tak?
Jeżeli dziecko mówi, nie, to już zawsze było nożem, ponieważ było ostre i można zawsze było tym coś przeciąć, nie? No to ale drugie dziecko powie, no ale czekaj, czekaj, no bo tego właściwie nie można. To był kamień, który był ostry, a nóż dopiero był wtedy, kiedy ten Og w tej historii się nazywał, ten, ten prymitywny człowiek to nazwał nożem, ponieważ nóż to jest konkretne słowo, konkretna nazwa. Nawet przed tym momentem, kiedy dzieci to mówią, no czasami mówię, czasami następuje takie intuicyjna odpowiedź. To w pewnym sensie ten proces filozoficznych dociekań polega na tym, że jak zadajemy pytanie dzieciom, to samo masz ty i ja. Intuicyjnie odpowiadamy. A przecież to jest tak. I gdyby nie było czasu na refleksję, zostałoby to tak, jak jest, prawda? Ale jak zapytamy, ale dlaczego, ta intuicja musi się przerodzić w jakąś wiedzę, która polega na tym, że, że dociekamy, dajemy argumenty, dajemy przykłady, dlaczego tak może być, a jeszcze do tego, dlatego lubię, bo pracuję między innymi w grupach z tymi dziećmi, tak, że, że każdy członek tej grupy ma swoje patrzenie i odbijamy się od siebie nawzajem i uczymy się po, po pierwsze wysłuchiwać siebie nawzajem, ale nasze, nasz światopogląd buduje się dzięki, dzięki wspólnocie. Ludzie, ludzie są istotami społecznymi, nie? I to jest świetna nauka, bo tego nawet pomyśl sobie, jak w szkole, nie? Siedzieliśmy, byliśmy razem w podstawówce, prawda? Siedzieliśmy w ławkach i słuchaliśmy nauczyciela, a w tej, w tej sytuacji, w której my to robimy, to dzieci siedzą razem i między sobą rozmawiają. One ze sobą to tworzą, nie? Zamiast dostawać to od kogoś innego.
Jest mi bardzo blisko do tego, co mówisz, bo pamiętam jak dziś liceum, nie pamiętam jaki to był wiersz, ale pamiętam, że potwornie mnie wkurzało to, że jest tylko jedna możliwa interpretacja tego wiersza. Ja się tak zastanawiam teraz, jak to się odnosi do mojego pierwszego pytania. Czy właśnie te rozważania filozoficzne dzieci mogą im pozwolić w późniejszych wyborach, chociażby o, odnośnie tego natłoku zajęć, nie?
Wiesz co, no też zależy chyba od tego, jakich dzieci mają rodziców, na ile dają im przestrzeni, żeby w ogóle podejmować własne decyzje. Natomiast i filozofia jako, może nie jako dziedzina nauki, czy w ogóle dziedzina jakaś, e, tylko bardziej jako e, taka umiejętność, otwiera w pewnym sensie przestrzeń, daje, mo- można zobaczyć temat e, głębiej, szerzej, bardziej, tak? Ale zarazem potrafi się dostrzegać szczegóły w każdym temacie. Więc ta umiejętność jest bardzo potrzebna, bo my ciągle podejmujemy decyzje jako ludzie. No i dlaczego nie podejmować dobrych i lepszych decyzji niż gorszych, prawda? Więc ćwiczenie tego argumentowania, tego krytycznego myślenia, kreatywnego myślenia też, bo oddawanie odpowiedzi na filozoficzne pytania daje tą kreatywną przestrzeń też. Wtedy uczymy się podejmować lepszych decyzji i, i bardziej rozważnych, tak?
Podejrzewam, że łatwiej jest chyba takie zajęcia przeprowadzić nawet z dziećmi niż z dorosłymi, nie?
A wiesz, że tak? No, jest tak. I to i muszę powiedzieć, że chyba łatwiej z młodszymi dziećmi w takim wieku właśnie szkoły podstawowej, w liceum czy w gimnazjum, jak to się w Polsce też nazywa, to może być trudniej. Trzeba naprawdę być, e, trzeba mieć coś ciekawego, trzeba mieć coś, co nastolatkowie chcą poruszyć, coś, co dotyczy ich życia i wtedy może być bardzo fajna dyskusja. I są tacy świetni nauczyciele w Polsce, którzy, którzy się w ten sposób podejmują sprawę i, i to naprawdę fajnie działa.
No właśnie pomyślałem o tych filtrach, które nabieramy w trakcie życia. Ty powiedziałeś wcześniej, że jak zapytasz dziecko, to ono spontanicznie odpowie. I wtedy właśnie zobaczyłem, wiesz, ten proces szkolny, gdzie ty się dowiadujesz, jak masz myśleć. Właśnie ten wspomniana jedna słuszna interpretacja wiersza, którą się musisz nauczyć, żeby zdać maturę, nie? I tak samo pomyślałem, że jak zadasz to samo pytanie dziecku i dorosłemu, to dziecko powie po prostu, a dorosły będzie musiał to przetworzyć. Czy może powiedzieć, czy powinien powiedzieć i czy to jest właściwa odpowiedź, no bo jeszcze dochodzi taki mocny, mocny temat związany z, z oceną, nie?
No to jest właśnie ten problem, ponieważ my uczymy dzieci w szkołach odpowiadać w poprawny sposób, dawać właściwą odpowiedź i spotkałem się już wiele razy w szkołach, im bardziej taka jest surowa atmosfera w szkole, właśnie taka tradycjonalistyczna, taka powiedziałbym stary pruski model edukacji, to tam naprawdę wyciągać z dzieci odpowiedź trzeba, mimo że, że nagle przychodzę z takim fajnym, otwartym nastrojem i, i nastawieniem, tak jak wszędzie, gdzie zawsze idę z, z moimi zajęciami, tam mimo to y, potrzeba czasu, żeby dzieci nagle sobie zdały sprawę, aha, ten koleś, co tu przyszedł, to nie jest mój nauczyciel, ja mogę powiedzieć, co myślę i, i, i zajmuje to więcej czasu, ta taka integracja z tym prowadzącym. Natomiast są miejsca, w których, w których wchodzisz i dzieci po prostu od razu to łapią, nie? I, i to poznać po tym, jaka, jaka to jest szkoła w tych bardziej alternatywnych jakby formach edukacji jest dużo łatwiej. Albo ostatnią grupę prowadziłem właśnie homeschoolerów tak zwanych, czyli w domowej edukacji. Też było dużo łatwiej. Dzieci od razu się wypowiadały łatwiej, ponieważ nie mają tego, ciągle nie są e, uwarunkowywane w ten sposób, że muszą dać dobrą odpowiedź. I zawsze patrzą, dzieci spoglądają na ciebie, czy dobrze odpowiedziały.
Nie? Także to jest jedna, jakby mój, moja praca polega na tym, żeby być jak najbardziej neutralnym, że moja twarz nie wyraża niczego. To znaczy ja nie pokazuję, że to jest zła odpowiedź swoją miną, albo że to jest zła, albo że, że, że się z niej wewnętrznie może śmieje, bo jest bardzo naiwna w pewnym sposób, w pewien sposób, albo że jest wyjątkowo dobra też, tak? Bo nie chcę faworyzować niektórych dzieci. To jest, to jest bardzo trudna cecha tego, dla którą trzeba sobie wykształcić, prowadząc takie zajęcia, ale z, z czasem to, to działa i dzieci na to fajnie reagują, ponieważ jest się w pewnym sensie takim lustrem. Nie? One same muszą siebie zbadać, co się stało i też są też inni, którzy im dają potem jakąś informację zwrotną.
No tak, dla nas to jest o tyle trudniejsze, że my jesteśmy wychowani w systemie, w jakim jesteśmy wychowani, tak? Łukasz, czy twoje, rozumiem, że twoje dzieci filozofują.
Tak, staramy się filozofować. Nawet podczas pandemii w zeszłym roku stworzyliśmy sobie taki mały YouTube channel. Niestety jest po angielsku, nie, nie udało nam się w końcu po polsku zrobić. I podejmowaliśmy różne książki dla dzieci, czytałem, a potem z moimi dziećmi zadawaliśmy pytania. Moje dzieci bardzo uwielbiały Time for the questions. I tam zadawaliśmy pytania, czasem ich pytałem też. A też ostatnio zainspirowała mnie bardzo prosta rzecz, którą jest to mój kolejny projekt, na którym właśnie pracuję, o którym też wspomniałeś. To taka gra, zabawa z, z kartami, które zawierają pytania filozoficzne. I to bardzo fajny był czas dla nas jako rodziny, żeby wieczorem wyciągać kilka pytań filozoficznych i zastanawiać się, bo to jest ten czas, kiedy wszystko już jest spokojne, nigdzie się nie biegnie i można z dziećmi spędzić czas taki właśnie bardziej jakościowy.
W jaki sposób ta filozofia wpłynęła na twoje dzieci?
No, ja, naj, najfajniejsze jest to, jak e, dzieci same zaczynają zadawać pytania i przychodzą i zauważają coś, może coś, o czymś rozmawialiśmy i przychodzą, no, tato, a jak myślisz, jak to jest? Albo ja myślałem o tym, wiesz, o tym, czym rozmawialiśmy. Dla mnie chyba najważniejsze jest zbliżenie rodzic-dziecko, bo to jest ten czas, który, którego często nie mamy z dziećmi, bo jesteśmy zajęci, relacja, tak.
Relacja.
To jest dla mnie bardzo ważne i pobudzanie ciekawości też, nie? Pobudzanie, a poza tym refleksja nad życiem, bo widzisz, mówiłeś, że filozofia to coś archaicznego, ale tak naprawdę w, każdy z nas jest filozofem. Nie możemy tego ominąć, ponieważ filozofia to jest umiłowanie mądrości, tak się to tłumaczy, a to jest... Każdy z nas musi się nauczyć jakoś żyć, tak? I, i filozofia zadaje pytania i daje też odpowiedzi. To jest to, co staram się dzieciom przekazać i, i myślę, że to jest ważne na, na przyszłość, żeby taką zdolność miały.
Szersza perspektywa, może tak. Nie? Wiemy już zatem, na czym polega ta, ta idea. Wiemy, co daje nam filozofia dla dzieci. Wiemy, że im wcześniej, tym lepiej z tego wynika, bo łatwiej jest po prostu uformować tego człowieka, który wie, że ma wolną wolę i wolne myśli i ma wpływ na swoje życie mimo wszystko. Pytanie kolejne, ty wspomniałeś, że jakieś zajęcia w Polsce się odbywają, ale ten nurt jest inny. Ja rozumiem, że, że to polega na właśnie wkuciu, nie wiem, dat albo nauczeniu się o konkretnych filozofach, tak?
Tak, to znaczy naj, najwięcej filozofii chyba jest na zajęciach etyki w Polsce, z tego co rozumiem, ale jest też filozofia teraz w szkołach średnich. Natomiast często polega to właśnie na tym, żeby znać daty, znać podstawowe koncepcje, które zaproponowali przeróżni filozofie na przestrzeniach, na przestrzeni dziejów. I no jakby ma to swój walor edukacyjny, ponieważ no, to jest nasze, nasz spadek, nie? Nasze dziedzictwo kulturowe i warto to znać i ci wielcy myśliciele włożyli wiele do, do tej naszej kultury. Zresztą jak pamiętam jeszcze na lekcji polskiego, kiedy uczyliśmy się zawsze o tych wszystkich filozofach i myślicielach, no zdałem sobie sprawę, że oni naprawdę wpłynęli, jak my patrzymy na świat, co się działo wtedy, nie no, mamy Marksa, Engelsa, mamy wcześniej mieliśmy Kartezjusza i zaczęliśmy patrzeć na człowieka bardziej jako maszynę, zaczęliśmy tą medycynę rozkminiać i tak dalej. Także te wielkie myśli zawsze wpływały. No więc to jest warte za zachodu, żeby te dzieci o tym uczyć. Natomiast często właśnie tak jak mówiłem, nie ma tej przestrzeni na, na samodzielne myślenie. Także wiem, że wielu praktyków wprowadza dociekania filozoficzne na przykład w ten sposób, że no nie wiem, uczymy się właśnie o Kartezjuszu. Zanim o Kartezjuszu coś powiemy, zadajemy pytania, które są związane z tym, czym on się zajmował, tak? Czyli pytanie, no czy życie to sen, nie? Albo czym różni się jawa od snu, bo Kartezjusz powiedział, myślę, więc jestem. To był jego dowód na to, że ja istnieję, że choćby nie wiem, co się działo wokół mnie, to ja, moja myśl się pojawia. I to jest, to są jego pytania i, i odpowiedzi, które on, z którymi on się zajmował. Więc możemy zacząć rozmawiać z tym dziećmi, możemy jakiś eksperyment myślowy zapodać, który jest z tym związany, na przykład na podstawie tego, co Kartezjusz pisał. Albo wiem, że też takie filozoficzne zajęcia odbywają się poza szkołą również, w postaci, nie wiem, na przykład wycieczek do muzeum, do parku, gdzie znajdujemy jakąś inspirację do myślenia. Często jest też wiązane to z jakimś ekspresją, no nie wiem, z malarstwem, z rysowaniem, żeby te koncepcje narysować, żeby coś pokazać. Myślę, że to zawsze jest bardzo indywidualne, zależy od nauczyciela, od tego, kto to chce prowadzić. Moją jakby chęcią było to, żeby dać narzędzia, które ja otrzymałem tam, gdzie mieszkam, gdzie, gdzie się wykształciłem tutaj. Ten program tak naprawdę filozofii dla dzieci jest już bardzo stary, ma już ponad pięćdziesiąt lat. Pierwsze takie próby były w Stanach Zjednoczonych, byli też filozofowie w Niemczech, którzy próbowali podej- takie rzeczy podejmować.
Ale ze Stanów Zjednoczonych mamy taki określony program właśnie filozoficznych dociekań. Kiedy to przyszło do Europy, rozwinęło się to zwłaszcza w Anglii, no z racji tego, że z anglojęzycznej, jakby z anglojęzycznego kraju najlepiej przetransformowane było w anglojęzycznym kraju i potem się na całą Europę też w ten sposób rozlało. Natomiast to, co ja proponuję, troszeczkę być może inaczej, ponieważ jeden program, który był ten, ten stary pięćdziesięcioletni program pana Matthew Lipmana i Anny Margaret Sharp, który jest bardzo tutaj ugruntowany już w Polsce. Ja starałem się przenieść to, co w Londynie się nauczyłem. To jest taki bardzo fajny człowiek, Peter Worley, z żoną prowadzą fundację filozoficzną i on, on opracował swój program, który tak naprawdę jest w pewnym sensie bardzo podobny. Ma troszeczkę inne założenia, ale daje też inne narzędzie, inne spojrzenie, bardzo fajne, świeże spojrzenie na to, więc w moich książkach zaproponowałem taką syntezę tych rzeczy, które poznałem, a poznałem jeszcze też wielu innych praktyków, którzy robią to jeszcze inaczej. I chciałem się podzielić tymi narzędziami, które, które dostałem, tak?
Pytanie zasadnicze, czy to jest propozycja dla profesjonalistów, twoje książki? Czy, czy może z tego skorzystać każdy rodzic? Czy raczej dedykujesz to, co robisz właśnie ludziom, którzy pracują z dziećmi profesjonalnie?
Myślę, że najbardziej przydatne to będzie dla profesjonalistów, to znaczy wszyscy, którzy prowadzą zajęcia z dziećmi i mają jakąś taką zajawkę filozoficzną, że lubią myśleć, lubią rozważać, lubią czytać filozoficznie, daję im narzędzia, żeby mogli wykorzystać te ich swoje własne zainteresowania i, i filozofować z dziećmi. Bo jest to tak naprawdę bardzo proste też zajęcie, no ale trzeba mieć jakiś, no trzeba mieć tą, tą żyłkę filozoficzną, że chce się to robić. Więc jeżeli jest jakiś rodzic z taką żyłką filozoficzną, jak najbardziej może korzystać z tych książek i poświęciłem na, w pierwszej książce rozdział specjalnie dla dzieci, a teraz projekt kolejny, który kończę właściwie, który ci zdradziłem wczoraj jeszcze też, jest przeznaczony specjalnie właśnie dla rodziców, taki na, na rozmowy, na wakacjach, przed spaniem, kiedy, kiedy trzeba zająć uwagę dzieci przez chwilkę i, i coś ciekawego zrobić. I mam nadzieję, że to też okaże się jeszcze w tym roku.
Super. W jaki sposób można wejść w posiadanie twoich książek?
Najlepiej na, przez wydawnictwo Akademikon, mają swoją stronę. Możemy tam dać linka ewentualnie w opisie do podcastu. Jest to taki niszowy temat, więc nie, nie znajdziesz tego gdzieś w jakichś empikach czy gdzieś, ale przez internetową księgarnię najlepiej to dostać. A jeszcze prowadzę taką grupę na, na Facebooku, Filozofia dla Dzieci, i to jest grupa dla rodziców, dla profesjonalistów. Tam wymieniamy się pomysłami, inspiracjami, dzielimy się linkami do literatury, do jakichś ciekawych rzeczy, do filmików, żeby, żeby móc z dziećmi podejmować te tematy.
Czyli tam można cię spotkać na tej grupie i inne osoby, które zainteresowały się lub interesują się tematem filozofii dla dzieci.
Tak, jest tam już prawie sześćset osób, więc jakieś zainteresowanie jest.
Super. Łukasz, czyli jednym słowem filozofia to tak naprawdę nasz rdzeń, można by powiedzieć. Z niej się w dużej mierze wywodzimy, bo gdyby spojrzeć na człowieka, to chyba od zawsze zadawał sobie to pytanie, co było najpierw, nóż czy ten kamień zaostrzony. Tego, co słyszę i przyjąłem, to tak naprawdę dzięki niej zyskujemy perspektywę, która pozwala nam dokonywać wyborów w życiu, więc ja myślę rzeczywiście, że im wcześniej dzieciaki zaczną, tym lepiej. Poza tym może to być taką bardzo korzystną równowagą naprzeciw temu, jak wygląda dzisiejszy świat lub tam, gdzie zmierza, prawda, jeśli chodzi o pęd, bo może rzeczywiście ktoś zamiast zadać sobie to pytanie w wieku trzydziestu lat, mając już, nie wiem, depresję albo syndrom wypalenia, wypalenia, dzięki takim zajęciom zada sobie to pytanie w wieku osiemnastu lat, może dwudziestu, więc zaoszczędzi tam trochę czasu i wcześniej dokona odpowiednich wyborów, tak?
Mhm. Ja, ja myślę też, że wiele takich informacji zwrotnych od innych praktyków, którzy to robią już dłużej niż ja, często słyszę to zdanie, bo spotkałem ucznia, którymi, z którym robiliśmy filozofię jeszcze tam dziesięć lat, dwadzieścia lat temu i który przyszedł mi podziękować, bo tam wtedy znalazł to coś i tam te, te dziesięć dwadzieścia lat później te dzieci pamiętają te zajęcia, ponieważ tam one były sobą i one miały tę refleksję. I tak jak mówisz, no te pytania są, no nie, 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 nie możemy ich ominąć, nie? Pytania o śmierć, pytania o to, kim jestem, dlaczego dzieje się to tak, jak się dzieje, tak? Czy to jest zrządzenie losu, czy to jest przypadek, jak sobie z tym poradzić, nie? I jak z tym żyć, jak się coś trudnego stanie, jak, yy, wiesz, jak żyć dobrze, moralnie. To są rzeczy, no myślę, bez tej refleksji życie jest puste.
Wiesz co, kiedy, zapyta, kiedy powiedziałeś o śmierci, to coś takiego mi się przypomniało, jak moje dziecko pytało mnie, co to jest śmierć, co jest po śmierci. I w zasadzie tak przy, przypominam sobie, że ja jako rodzic czuję się zobowiązany, żeby udzielić mu pełnej odpowiedzi.
Prawidłowej.
Prawidłowej, <laughs> dokładnie tak. A teraz jak cię słuchałem, to pomyślałem, a co by było, gdybym zapytał, a, a jak uważasz? Nie? Co by było? Bo, bo, bo my też czasem mam wrażenie, może nie będę mówił my, ale powiem ja jako rodzic, to też no nieraz wychodzę autorytatywnie, no to jest chyba oczywiste, ale, ale z góry wychodzę też z założenia, że on nie może wpaść na może na jakiś pomysł, nie?
Mm.
Ciekawy, a, a może właśnie to jest tak, jak ty wtedy z tym nożem się gdzieś tam ocknąłeś na tych zajęciach z dziećmi, E, i coś tam ci to zaświeciło, to przecież tak samo może dziecko.
No właśnie, przedwczoraj zrobiłem taką dodatkową właśnie jeszcze kartę, którą, e, która będzie w tym nowym projekcie i właśnie jest poświęcona śmierci. I jest pytanie, czy można nie bać się śmierci, tak? Albo dlaczego ludzie boją się śmierci, albo dlaczego ludzie celebrują, świętują umarłych śmierć, tak? I wiesz, pytania następne, nie? Czy śmierć może być też twoim przyjacielem? Czy można się czegoś nauczyć od śmierci? Jak coś stracisz, zaczynasz doceniać. Jeżeli masz troszeczkę w sobie tej refleksji, możesz zacząć doceniać to, co masz, dzięki temu, co straciłeś, nie? Więc jak nie, nie zadajemy tych pytań, nie myślimy o nich, to refleksja być może się pojawi, być może nie, ale tak jak mówiłeś, im wcześniej, tym lepiej, nie? A dzieci, które mają już nawet cztery, pięć lat, kiedy już mają język, mają język, mają gramatykę języka, e, zaczynają myśleć, nie? W ten sposób, zaczynają argumentować, dlatego, bo, dlaczego tak? I, i tam się pojawia już ta refleksja, nie? Więc może nie wy, z grubej rury o śmierci nie ten, ale dzieci tak się pytają o te rzeczy też. Ale jest wiele tematów, które z dziećmi możemy podjąć, nie?
Czyli zachęcamy, aby następnym razem, kiedy nasze dziecko zapyta nas o to, jak jest skonstruowany ten świat, odpowiedzieć mu pytaniem, a jak myślisz?
Dokładnie tak.
I tym zakończę. Łukasz, dzięki ci wielkie za to spotkanie. Cieszę się bardzo, że nam udało się je zrealizować. Nie mogę się doczekać twojej trzeciej książki. No i zapraszamy wszystkich serdecznie do filozofowania z dziećmi.
Świetna sprawa, dzięki Wojtku.
Dzięki.